Cześć! Dzisiaj ruszymy sobie na spacer po Wzgórzach Bielawskich. Postaramy się poszukać kryształów czarnego turmalinu. Mamy początek wiosny, piękna pogoda słoneczna, chociaż od jutra już jest załamanie pogody. Skorzystałem z tej okazji, pola są zaorane, chociaż może jeszcze deszczem trochę nie przemyte, ale tu właśnie na tych polach, na Wzgórzach Bielawskich postaramy się poszukać ciekawych skał oraz ciekawych minerałów. A co to będzie? No przede wszystkim skupimy się na czarnych turmalinach. Notowane były tutaj inne ciekawe minerały jak bryle, granaty. Zobaczymy, co uda nam się trafić. Tu już z daleka zauważyłem, że jest usypana, tam jak zobaczycie, dalej tą drogą asfaltową, pryzma kamieni zebranych tutaj przez rolników z pola. Więc zaczniemy sobie chyba poszukiwania właśnie od tego miejsca. Co do poszukiwań tutaj na polach w okolicach Bielawy, no to mamy całkiem spory obszar, bo to się ciągnie aż na południe w stronę wsi Ostroszowice, Różana, a także na wschód w stronę Piławy Górnej, więc mamy tutaj całkiem spory obszar do eksploracji. Wiosna i jesień są najlepszymi takimi okresami do poszukiwań, bo wiem, jak mówiłem, pola są zaorane, najlepiej jeszcze jakby deszcz nam przemył. No i spacerując właśnie sobie po takich terenach możemy wypatrywać ciekawych skał i minerałów. Dotarliśmy właśnie pod tą pryzmę kamieni. Spróbujemy sobie obejść, zobaczyć, jakie tutaj kamienie nam się sypią. Widzę, że już jest parę ciekawych bloczków do rozwalenia. Co nas tutaj będzie interesowało? Przede wszystkim zwracamy uwagę na jasne skały. Co to będą za skały? To są głównie pegmatyty bądź bloki masywnego kwarcu i skalenia. O pegmatycie zaraz opowiem, jak znajdę jakiś fajny kawałek i na zbliżeniu pokażę Wam, co to jest za skała. No dobrze, zobaczmy, jakie skały tutaj mamy. Widać tutaj bardzo charakterystyczną cechę.
A mianowicie teksturę kierunkową. Widać takie linijne ułożenie składników. Te skały to są gnejsy. Główna skała metamorficzna budująca nam masyw gór Sowich, zbudowana z kwarcu i skalenia. To są te jasne pasemka, natomiast ciemne te warstewki, laminy są zbudowane z łyszczyków, przede wszystkim czarnego biotytu. Generalnie te skały mają kolor jasno-szary, jak są świeże, gdzieś wydobyte z głębi ziemi, rozłupane. Natomiast tutaj na polu to wszystko jest takie rdzawe, brudne. Jest to związane po prostu z zabarwieniem związkami żelaza pochodzącymi z rozkładu między innymi właśnie biotytu. Po prostu jest to zwietrzała skała i nie ma tej swojej naturalnej barwy, tylko jest wtórnie zabarwiona. Tu widać, jak te biotyty nam mocno połyskują. Niekiedy też widać muskowit. Zobaczmy, co tu jeszcze ciekawego jest. A to natomiast mamy już inną skałę. To jest gabro. Gabro nie pochodzi tutaj stąd, z tych pól. Prawdopodobnie przy oraniu pola zostało gdzieś wyrwane z jakiejś polnej drogi. To jest gabro pochodzące z Braszowic, gdzie są produkowane kruszywa i między innymi tutaj na lokalne drogi takie gabra trafiają, więc trzeba też mieć na uwadze, że na takich pryzmach mogą się trafić skały nie pochodzące właśnie dokładnie z tego terenu. Tam wcześniej też widziałem, wzdłuż drogi sypały się na przykład yy, strzegomskie granity, którymi też droga była utwardzana. Kolejny jakiś okaz yy, kwarcu masywnego i o, z widocznym tutaj błyszczącym muskowitem, czyli kolejny minerał z grupy yy, łyszczyków, to jest fragment pegmatytu. I właśnie te pegmatyty nas najbardziej interesują. Yy, Co są za skały? To są skały już magmowe, żyłowe, tworzą niewielkie ciała w obrębie tych gnejsów i one charakteryzują się bardzo gruboziarnistą budową. Kryształy zwykle mają od kilku centymetrów nawet do kilkunastu centymetrów wielkości te ziarna, więc to jest taka cecha ich rozpoznawcza. To jest też po prostu gnejs, natomiast tu na tej powierzchni tak ładnie nam jedwabiście coś połyskuje. Ma taką strukturę bardzo włóknistą, taką budowę. Ten minerał to jest sylimanit, dosyć charakterystyczny też minerał dla skał metamorficznych właśnie typu gnejsów. On występuje lokalnie, często jest określany jako fibrolit. Sylimanit jest to jeden z trzech minerałów krzemianów glinu, które występują w skałach metamorficznych. Kolejny to jest andaluzyt oraz dysten. One powstają tutaj w tych skałach metamorficznych i w zależności jakie mamy warunki ciśnienia i temperatury, to powstaje nam dany minerał. Właśnie mamy dysten, silimanit i andaluzyt. Przejdźmy sobie dalej, zobaczmy jeszcze tutaj, jakie są fragmenty skał. O, zobaczcie to.
Mamy duży, masywny blok kwarcu. Typowego kwarcu z pegmatytu, bo widać tutaj bardzo dużą ilość łyszczyków. Głównie to jest muskowit. A także, jak zobaczycie, tutaj są takie dziury. Z bliska widać, że one mają sześciokątny zarys. Są to ślady po kryształach turmalinów. Tutaj też widać trochę czarnego, więc mamy po prostu blok kwarcu z czarnym turmalinem. Więc ten okaz trzeba będzie potraktować porządnie młotkiem, zobaczyć, czy w środku jakieś fajne kryształy nam nie wyskoczą. Tak wygląda masywny kwarc z pegmatytu. Czyli widać tutaj tą gruboziarnistą strukturę. W tym bloku kwarcu jednak nic więcej nie trafiłem. Masywny kwarc, właściwie bez żadnej innej mineralizacji, jedynie trochę muskowitu. Natomiast obszedłem sobie trochę dalej tą pryzmę, dosłownie dziesięć minut rozbiłem z kilkadziesiąt małych kawałków pegmatytów, no i udało mi się trafić turmalin. Takie niewielkie słupkowe skupienia. No niestety nie są zbyt okazałe. Ten fragment pegmatytu jest zwietrzały, więc większość kryształów została przełamana. Natomiast tu na tym okazie widać e, ściany słupków. Te kryształy rosną tu obok siebie tak równolegle. Więc no jest nadzieja, że coś więcej jeszcze się znajdzie. E, Mam w okolicy takie pola, gdzie zdecydowanie łatwiej jest e, o te turmaliny. Niestety już teraz e, są obsiane, więc nie będę tam chodził. Poszukam jeszcze tutaj jakichś innych fragmentów pegmatytu do rozbicia. Sporo jest takich fragmentów z fajnie błyszczącym muskowitem, tym błyszczykiem, który tutaj jest typowy dla, dla pegmatytów. Srebrzysty połysk ma, mocno nam w słońcu połyskuje. Na dzisiaj kończę już poszukiwania. Niestety dosyć słaby dzień. Mało było tutaj okazów zarówno pegmatytów, jak i turmalinów. Poza tym właściwie jednym okazem nic więcej nie znalazłem. Trochę jest silimanitu. Natomiast pokażę Wam zdjęcia okazów, które znalazłem w poprzednich latach. Tutaj na polach, nieco dalej parę kilometrów, gdzie tereny były zdecydowanie bogatsze.
Postanowiłem do tego filmu dograć jeszcze kolejną część, tydzień później, już po opadach śniegu. Na szczęście no, słońce szybko wyszło, śnieg nam już tutaj praktycznie na polach stopniał, więc odwiedzę jeszcze może dwa, trzy miejsca tutaj na polach. Może uda nam się coś znaleźć ciekawego. Tutaj jest kolejna pryzma kamieni, gdzie już zauważyłem kilka ciekawych okazów. Wcześniej tutaj młotkiem troszkę postukałem. No i co trafiliśmy? No mamy pegmatyty. I to są jeszcze bardzo fajne, bo mamy przerosty pismowe, takie charakterystyczne, przypominające pismo hebrajskie, przerosty szarego kwarcu w jasnym skaleniu. No i z drugiej strony mamy tutaj czarne słupki turmalinów, też w takim charakterystycznym, jak gdyby równoległym zroście. Tu kolejny bloczek pegmatytu, zaraz go też młotkiem postykamy, natomiast już widać tutaj ten duże skupienia muskowitu i biotytu. Tu trafiłem kolejny ciekawy okaz. Dosyć ciemna skała, bardzo drobnoziarnista, aczkolwiek widać kryształy. To jest amfibolit, one tutaj też występują wśród tych gnejsów. Natomiast zobaczcie tutaj, to są takie fajne, promieniste, gwiaździste skupienia. Najprawdopodobniej też jakiś amfiboli. Bardzo możliwe, że jest to hornblenda. No zabiorę ten cały okaz do domu, umyję, zobaczymy, jak będzie to wyglądało. Takie gwiaździste skupienia, promieniste amfiboli już były tutaj kiedyś e, opisywane, aczkolwiek trochę w innym miejscu, oddalonym tutaj o, o kilka kilometrów. Idziemy sobie tutaj kawałek dalej. Tam na horyzoncie widać masyw Ślęży i po lewej wzgórza Kiełczyńskie, a pod nimi Dzierżoniów. Natomiast tutaj po lewej stronie mamy Góry Sowie. Tu kolejny blok amfibolitu. Ładnie nam połyskują kryształy hornblendy. A poza hornblendą tutaj w składzie mamy jeszcze skalenie. Te jasne.
No i zobaczcie, jakie fajne pole udało mi się trafić. Bardzo dużo fragmentów jasnych pegmatytów tutaj się sypie. Więc jest duża szansa na jakieś okazy turmalinów, a być może i coś więcej. O, patrzcie, coś tu jest. Czarne. O! Jest. No, w końcu. Spory kryształ czarnego turmalinu. Weźmy go tutaj trochę do słońca. Przeczyśćmy. O, jest ekstra. No, fajny się trafił. Błyszczące ściany. A tutaj na przekroju to taki niepozorny. Dopiero z boku widać charakterystyczne błyszczące ściany. No to szukamy dalej. I kolejny. Pośród jasnych pegmatytów mamy okaz tutaj z czarnym turmalinem. Zobaczcie. Tutaj w tym miejscu zobaczcie, że te całe pegmatyty są w dużych ilościach, no i są rozkruszone, więc właściwie nie musimy tutaj nic młotkiem rozkuwać. Dużych bloków praktycznie nie ma. Natomiast po prostu chodzimy po tym polu i szukamy już pojedynczych okazów, gdzie ten czarny turmalin w tym pegmatycie sobie siedzi. A być może nawet będą jakieś pojedyncze kryształy. Czyżby to był turmalin? Chyba nie. Kiedyś miałem okazję tu znaleźć właśnie bardzo ładny, kilkucentymetrowy kryształ turmalinu, taki wyizolowany. A tutaj patrzcie, ładny kawałek pegmatytu z dużymi skupieniami muskowitu. No i ta charakterystyczna pupliwość. O, i jedna z cech muskowitów, łyszczyków, są sprężyste. Możemy sobie te blaszki wyginać, one nawracają do poprzedniego stanu. Taki rozwalony muskowit na cienkie blaszki, jak lusterka.
W tym miejscu, jak widać, tego pegmatytu jest bardzo dużo. To znaczy, że gdzieś tutaj pod nogami po prostu była jakaś duża żyła pegmatytowa. Być może nawet kilkanaście metrów mogła mieć, więc tutaj już właściwie szukamy po prostu tych czarnych turmalinów. Natomiast gdzieś po prostu na innych polach, jak nie mamy namierzonego miejsca występowania pegmatytu, to po prostu się szuka tych jasnych właśnie skał pośród gnejsów. One często są wyrwane z jakichś niewielkich żył pegmatytowych, gdzie nie, nie tworzą jakichś większych na, na, nagromadzeń, tylko po prostu pojedyncze gdzieś bloki tych pegmatytów leżą na polach. I tutaj widać kolejny czarny. A, zobaczcie, trochę skryty z boku. Jest zaraz. To jeszcze wracając do auta, po drodze wyskoczył taki kawał, no właściwie żyły kwarcowej. Tutaj widać skałę gnejs. Wąskiej żyły z przekrojem przez kryształ turmalinu. Jak go ładnie widać, sześciokątny przekrój. No i moje zbiory w bagażniku. Jeszcze taki ładny pegmatyt się trafił. Duży bloczek z przerostami pismowymi. Idealny do skalniaczka. Dotarłem do kolejnego pola. Zaraz tam udam się głębiej, przejrzeć pryzmy tam na skraju pola. Natomiast tutaj już przy samej drodze troszkę kamienia było wysypanego. I trafiłem bardzo ciekawy taki pegmatyt. Właściwie nie pegmatyt, to skała zbudowana z kwarcu i skalenia. Dosyć drobnoziarnista, dlatego właściwie trudno to nazwać pegmatytem, natomiast pochodzi pewnie z jakiejś żyły pegmatytowej. Ale co tu już znalazłem ciekawego? Te okrągłe kryształy tutaj, w tym miejscu, to są granaty. Oczywiście one są tutaj na przełamanej powierzchni. Ale tu już jest skała, widać właśnie ciekawa, bo mamy granaty. Trochę spaceru po polu i kolejne, wydaje się, ciekawe miejsce. Coraz więcej pegmatytów się trafia. Co ciekawe, dużo jest tutaj turmalinu, natomiast jest on taki w takiej zbitej formie, nie ma za bardzo kryształów takich słupkowych, wszystko się łupie w poprzek, ale widać, że jest czarny turmalin, ale także sporo granatów. Tylko te są niestety przełamane, nie ma takich wykształconych form krystalicznych, trzeba będzie coś więcej poszukać, ale tutaj granacik elegancki jest.
Na dzisiaj już kończę te poszukiwania. Niestety wiatr jest taki zimny i nieprzyjemny, że nie ma co tutaj dłużej siedzieć. No udało mi się namierzyć tutaj kolejny fajny pegmatyt, są perspektywy. Nie było tutaj zbyt jakichś fajnych okazów w postaci słupków, kryształów, natomiast samego czarnego turmalinu dosyć sporo, więc no, perspektywy są. No i trafiają się też na przełamach granaty, więc zobaczymy na jesień, pewnie tutaj wrócę i zrobimy jeszcze rozeznanie lepsze tego pola. A tymczasem wracam do domu, umyć okazy, a Was zapraszam do komentowania, dajcie lajka jak się podobało, subskrybujcie kanał, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!